Zdzierstwo nad Morskim Okiem. 14 zł za pół litra wody mineralnej. W Tatrach na turystów czekają podwyższone ceny. Schroniska sprzedają podstawowe produkty znacznie drożej. Przykładem jest woda mineralna. Pewna turystka zapłaciła za nią 14 zł. Kupiła półlitrową butelkę napoju. Informacja ta wywołała burzę. Działo się to na facebookowej grupie Tatromaniacy. Wielu ludzi było zaskoczonych i rozpętała się tam gorąca dyskusja na ten temat. Takie zjawisko budzi emocje. Podczas wyprawy nad Morskie Oko bez podstawowych produktów spożywczych w plecaku, takich jak na przykład woda, należy zawsze liczyć się z kosztami. Górska wyprawa wymaga przemyślanego planowania. W parkach narodowych nie znajdziemy sklepów. Brakuje też innych codziennych udogodnień. Oprócz przekąsek warto zabrać wodę. Kilka butelek to zawsze dobry pomysł. Jest to szczególnie ważne w upalne dni. Obecnie panują wysokie temperatury. Turystka zapomniała o tej ważnej zasadzie. Musiała ratować się zakupem wody. Kupno odbyło się w schronisku nad Morskim Okiem. Więcej znajdziecie na www.bezpiecznapodróż.org.